Życie jest jedno, jedna jest ona, ty znasz ją od najmłodszych lat. Dzieciństwa chwile, radość i czułość, to od niej bezcenny ten dar. To ona jest zawsze przy tobie, to ona tuliła cię tak, to dla niej zaśpiewać.
Ja będę kamerować. Ja będę kamerować.
Babci nie widzi, babci nie widzisz.
sto lat, sto lat,
Idź tam na krzesło, coś mama.
W całym pokoju ganie, tak jak kamerzysta.
Zdrowie, sto lat.
Zdrowie.
Sto to za mało, sto dwadzieścia.
Dobra, sto pięćdziesiąt, będziemy przesadzać.
Ukłaść się,
Cicho.
Mam, coś ci dam.
Pięknie.
Które kwiaty, które mam.
O, fajnie.
Chodź tu, chodź tu, buźki dałem mi, buźki. Mój kochany aniołek.
Że dziś mojej mamy urodziny. Osiemdziesiąte urodziny. Wszystkiego dobrego, szczęścia, zdrowia, pomyślności, długich lat życia, przede wszystkim zdrowia.
Tak.
I długo, długo życia.
Doki Pan Bóg przeznaczy.
No, oj, tego kwiatuszka, żebyś co dnia podlewała, żeby on nie zwiędnął tobie czasem. Podlewać go będziesz co dnia, bo to w doniczce, widzisz. Bo takiego kwiatki jakbym ja to wykupił, to zwiędnął za parę dni, nie? A ten byś, żeby ci chociaż pięćdziesiąt lat kwit. Rozumiesz? Podlejecie jego chłopaczki troszeczkę.
Na stół postaw tu.
Teraz będzie na stole stało. Bo to uroczystość. osiemdziesiąt lat twoje, widzisz.
Co?
No ty osiemdziesiąt lat dzisiaj skończyłaś. Swoje urodziny dzisiaj. osiemdziesiąt lat.
Co? To gdzie osiemdziesiąt, co?
No osiemdziesiąt, to wszyscy przyjechali twoi, o. To są, to jest twój wnuczek jeszcze, a to już twój prawnuczek. A mój, naj, a mój pierwszy wnuczek.
Bo ja miała za dwoje dzieci.
No, no, ja będę tobie tłumaczył, a to moja żona.
Wnuczek.
Z Włoch przyjechała.
Dużo, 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 dużo zdrowia. Przede wszystkim zdrowia.
Jasiu, ty wszystko,
Proszę prezent.
Daj Boże tobie i twoim dzieciom zdrowia.
ty, ty wszystko fotografuj.
Tak, proszę, prezent dla ciebie.
To z Włoch przywiozła moja żona prezent tobie na osiemdziesięciolecie.
Jak?
Moja żona.
U babcia to jest zdrowia i dużo, i dużo zdrowia, żebyś żyła sto lat.
Brawo.
A weź, Zbysiu, zgaś.
Dziękuję bardzo. Daj Boże tobie zdrowia, dużo fajne, żeby całe życie było zdrowe i wesołe.
No, nie zapalaj.
Dobrze.
No.
A ja tobie, moja kochana teściowo, życzę dużo zdrówki, błogosławieństwa od Pana Boga i żebyś nam długo, długo żyła. To najważniejsze. I dużo pieniędzy, bo ty lubisz pieniążki.
Kochana, ili, i
No.
Brawo.
bo, ili Bozia da.
Dzisiaj osiemdziesiąt lat kończysz.
Kukuryku.
Ja?
Tak. Była msza w kościele za ciebie, ksiądz bardzo ładnie odprawił, modlił się o zdrowie twoje na dalsze lata twego życia.
No. Razem z nami oczywiście się modli.
Proszę.
Zostaw.
To wstawimy w ten, żeby...
No, no.
Zdrowia, dużo pieniędzy, sto lat życia, albo sto pięćdziesiąt, obojętnie. Żeby długo życia i zdrowia dużo. No.
A jak trzeba, to ja przyniosę, żeby
Życz mnie tak długo żyć.
Ja już...
dwieście babka.
Dwa.
No.
Stój. Cztery.
Siedem, osiem, dziewięć.
Sześć.
Szklanki szampana.
Osiem.
Tu jest dziewięć.
Dziesięć. Dziesięć.
No troszkę.
Rzucę płaszcz, gitary wezmę w ręku, przychodzę jej pod okno ciemna noc, a kiedy przyjdzie raz ostatni, Maryju daj szczęśliwą, dobrą noc, a gdy ją pokochałem, do wojska iść musiałem, spod oka rzutem byłem rekrutem, <clears throat> na wiosnę wyrokowałem. Już.
Teraz ty.
To od niej bezcenny ten dar. To ona jest zawsze przy tobie. To ona tuliła cię tak. To dla niej zaśpiewać chcę dzisiaj piosenkę, co szczęście jej da.
Mamo, dla ciebie jestem. To twa miłość dała mi dziś lepszy świat. Mamo, dla ciebie jestem. Kochać będę mimo dni i mimo lat. Mamo, dla ciebie jestem. To dla ciebie bije serce cały czas. To, co dobre i co złe, zawsze z tobą dzielić chcę. Mamo, moja mamo, kocham cię. To, co dobre i co złe, zawsze z tobą dzielić chcę. Mamo, moja mamo, kocham cię. Gdy płacze mama, to płacze i niebo, a smutek się dzieli na dwa. Gdy się uśmiecha, a twarz jej jaśnieje, blask słońca wypełnia znów nas. To ona jest zawsze przy tobie, to ona tuliła cię tak. To dla niej zaśpiewać chcę dzisiaj piosenkę, co szczęście jej da. Mamo, dla ciebie jestem. To twa miłość dała mi dziś lepszy świat. Mamo, dla ciebie jestem. Kochać będę mimo dni i mimo lat. Mamo, dla ciebie jestem. To dla ciebie bije serce Czas. To, co dobre i co złe, zawsze z tobą dzielić chcę. Mamo, moja mamo, kocham cię. To, co dobre i co złe, zawsze z tobą dzielić chcę. Mamo, moja mamo, kocham cię. Kocham cię.